Panie Sebastianie, po pierwsze dziękuję za czas. Wczoraj zostało wysłane oficjalne powołanie na mecz z Portugalią. No i wynika z tego, że rzeczywiście Franciszek Smuda widzi pana w tej prezentacji, bo do tej pory mówił niektóre rzeczy, nie zawsze się to spełniało, ale teraz widać, że rzeczywiście uwierzył w Sebastiana Milę.
<laughs> Znaczy rzeczywiście to jest dla mnie wielkie wyróżnienie i wielki zaszczyt, że mogę się znaleźć w kadrze na ten mecz i rzeczywiście obojętnie ile zagram w tym meczu, to i na pewno dam z siebie wszystko i pokażę się z jak najlepszej strony. I będę miał wielki szacunek dla trenera za to, że dał mi taką możliwość i szansę się pokazania, bo tak jak tutaj wcześniej mówiliśmy, wcześniej na tę reprezentację nie jeździłem i jakby nie miałem żadnych sygnałów, że mógłbym na nią jeździć. Tym bardziej jest to dla mnie zaskoczenie i tym bardziej wszystko zrobię, żeby zaskoczyć trenera jeszcze bardziej.
W środowisku praktycznie wszyscy upominali się o taką trójkę właśnie o pana, Przemka Kaźmierczaka i Kamila Grosickiego. No o Przemku raczej nie ma już co mówić, bo ta kontuzja go trochę wykluczyła z tego, ale widać, że Kamil Grosicki też się znalazł w tym składzie, więc może rzeczywiście jest brany pod uwagę. A pan, jak tak raz za razem był odrzucany w tej selekcji, wierzył pan, że w końcu że to powołanie przyjdzie?
Szczerze mówiąc, nie wierzyłem w to. Oczywiście wszystko robiłem, żeby dostać to powołanie, ale aż takiej wiary w to nie miałem, że to może nastąpić i rzeczywiście to jest niesamowite uczucie i grać dla wielomilionowego kraju z takimi tradycjami piłkarskimi, jak jest Polska, to jest naprawdę coś fantastycznego i zawsze mówiłem, że obojętnie z kim by nie grał, przeciwko komu, to nie ma dla mnie większego znaczenia. Największe znaczenie jest to, że reprezentuję, że usłyszę hymn i że zagram z orzełkiem na piersi. To jest najpiękniejsze. Oczywiście Kamil dostał szansę teraz, ja dostałem również szansę. Przemek wraca naprawdę już do pełnej dyspozycji, bo to jest naprawdę klasowy zawodnik. I co? No i to jest sygnał pewnie też dla wielu piłkarzy, że jeszcze ta selekcja nie jest zamknięta.
A czy to nie jest trochę tak, że pan, Ireneusz Jeleń i właśnie Kamil Grosicki, ta trójka, gdzie byliście gdzieś tak trochę pomijani, to nie jest tak, że te każde powołanie teraz dla was to jest taka gra o wszystko? Bo na przykład ten Sebastian Boenisch, prawda, który nie gra w piłkę już od ponad roku, gra teraz dziś w trzeciej lidze, on dostaje powołanie za darmo tak naprawdę, a pan musiał cały czas się udowadniać. I w tej chwili wydaje się, że właśnie Sebastian Mila, Kamil Grosicki, Ireneusz Jeleń, jak gdzieś tam potknie się ta noga, to raczej o euro nie ma co myśleć.
A istnieje pewnie możliwość, jeżeli słabo wypadniemy, to trener zrezygnuje z naszej postawy. Rzeczywiście pewnie nie mamy jakiegoś większego kredytu zaufania, ale dostaliśmy tą szansę, więc z niej się powinniśmy cieszyć, bo tak jak powiedziałem, to jest jednak reprezentacja Polski i ktoś jak jest, przynajmniej jak ja jestem tak mocno związany z Polską i emocjonalnie do tego podchodzę, to rzeczywiście jest czymś super, że jest taka możliwość zagrania w tym meczu. Tylko mogę powiedzieć tyle, że i tak będę miał szacunek dla trenera, pomimo, nawet jak nie weźmie na Euro mnie, a kogoś innego, że tą szansę dostałem, bo to jest strasznie motywujące dla piłkarza i naprawdę strasznie z tego powodu byłem zadowolony i sprawiło mi to wiele satysfakcji, więc super.
Od jakiegoś czasu na linii trener Smuda, trener Lenczyk bardzo iskrzy i chyba w najgorszym położeniu, nie chyba, tylko na pewno jest pan, tak trochę między młotem a kowadłem. Jak pan się odnajduje w tej sytuacji, bo pewnie nieraz pana o to pytano, a tutaj ciężko w ogóle zabrać głos chyba w tej sprawie.
A tak, rzeczywiście, to jest ciężko się w ogóle wypowiadać na temat jakiejś sytuacji, o której się do końca nie wie, o co chodzi i nie zna się jakby szczegółów tego. Ja myślę, że to są tak doświadczeni trenerzy, że na pewno nie będzie problemu z tym, żeby się skomunikować, więc myślę, że spokojnie, nie ma chyba paniki.
Po tym hura optymizmie związanym z losowaniem grup na Euro, teraz tak trzeba troszeczkę rozsądnie o tym wszystkim pomyśleć. Polacy tak naprawdę są najsłabszą drużyną w tej grupie, jeżeli popatrzeć na ranking i to wszystko na papierze przedstawić. Jakie mamy szanse według pana na wyjście z tej grupy i z kim będziemy walczyć o to wyjście?
Rzeczywiście ten ranking jest troszeczkę niekorzystny dla nas, ale jakby jesteśmy świadomi tego, że te punkty teraz nie zdobywaliśmy w ostatnich czasie ich dużo ze względu na to, że gramy same mecze sparingowe. A jeśli chodzi o nasze szanse i o naszą grupę, oczywiście to jest grupa absolutnie w naszym zasięgu i tutaj nie ma o czym mówić. I oczywiście, że ta optymizm jest bardzo uzasadniony, dlatego że lepiej być w takiej grupie niż być w grupie zamiast Holandii na przykład, tak, albo Ukrainy choćby. Dlatego tym bardziej uważam, że trzeba się cieszyć, ale to nie są przeciwnicy, których będzie łatwo nam pokonać, tylko że oni są w naszym zasięgu.
A kto będzie tym najgroźniejszym rywalem?
Kurczę, ciężko powiedzieć, te mistrzostwa to będą zawsze... Mistrzostwa to mistrzostwa, nigdy nie wiadomo kto, jaka drużyna trafi z tą formą na dany moment, którzy piłkarze w danym momencie będą najlepiej wyglądali i którzy okaże się, że najlepszą taktykę wybrali. No, z naszej grupy wydaje mi się, że jednak Czesi i my będziemy, przynajmniej tak mi serce podpowiada, <laughs> że my na pewno drugi zespół wybieram Czechów.
Franciszek Smuda gra swoim stałym systemem już od jakiegoś czasu i na pewno tego nie zmieni. Trochę pobawmy się w dywagację. Pan wychodzi w pierwszym meczu na Euro. Z kim chciałby pan grać w środku pomocy?
<laughs> Z kim bym chciał w środku pomocy grać? Z Murawskim na pewno.
A Murawski to jest po prostu taki człowiek, który by zabezpieczał tył i dzięki temu miałby pan trochę więcej swobody?
No myślę, że tak, że to jest właśnie taki piłkarz, który fajnym łącznikiem jest pomiędzy obroną a pomocą, czy atakiem. To jest taki zawodnik, który właśnie jest zawsze wszędzie tam, gdzie go trzeba i rzeczywiście powiem szczerze, że strasznie mi się podoba, nie wiem, czy będzie na Euro, czy nie, ale strasznie mi się Borysiuk podoba, jak gra, naprawdę.
Tylko z tymi kartkami miał problem, wiesz.
No tak, rzeczywiście taka pozycja trochę jest narażona często na przerywanie sytuacji w takich nerwowych sytuacjach i to akurat wszystko wypada na niego, ale jest to wciąż młody chłopak, który już od dłuższego czasu gra i zbiera naprawdę ogromne doświadczenie. Teraz został zauważony i jest w lidze niemieckiej. Myślę, że to fajny zawodnik, który mi się zawsze podobał, z którym bym chciał grać.
Są tacy zawodnicy, którzy jeżeli nie trzymają się jakichś tam założeń taktycznych, niekoniecznie zawsze wracają do obrony, to są potem po prostu lepsi na boisku. Na pewno można tu śmiało powiedzieć, że takim jakim jest Semli Stylić, a mi czasami się wydaje, że podobnie jest z panem, bo pana cechuje taka niekonwencjonalność i wiadomo, że pan musi się wracać, szczególnie przy systemie gry trenera Lenczyka, ale czy to nie jest tak, że wolałby pan być takim trochę wolnym strzelcem?
Pewnie, ja myślę, że każdy ofensywny piłkarz chciałby mieć taką swobodę w graniu w ofensywie i nie koncentrowaniu się w defensywie, aczkolwiek powrót do obrony to jest nie tylko obowiązek i jakby wskazania od trenera, ale także to jest szacunek dla kolegów z drużyny i do tego, że to jest sport drużynowy, a nie indywidualny i że to każda pomoc jest szalenie ważna i obojętnie czasami kosztem tego, że nie masz siły tego później w ofensywie czegoś zrobienia, ale gdzieś byłeś w danym momencie bardzo potrzebny i akurat się wróciłeś, więc tutaj jakby nie ma z tym problemu. No, trzeba rzeczywiście troszeczkę się nachorować więcej, ale wolę tą ofensywę zdecydowanie rzeczywiście, że gdzieś tam w ofensywie czuję się swobodniej i jakby no nie mam problemu z graniem ofensywnym.